Dzień dobry, bliźnięta. Witam Was serdecznie. To jest czytanie dla Was na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Witam serdecznie. Witam też wszystkich nowych yy, obserwujących kanał. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, zapraszam do subskrypcji. Zapraszam do lajkowania, do komentowania. Bardzo to pomaga w rozwoju tego kanału. Jeżeli Ci się podoba, współtworzyć tą przestrzeń, zapraszam Cię serdecznie. Dobrze, energia miesiąca dla Ciebie, drogi bliźniaku. Sprawiedliwość. Mm-hmm. Dobra. Jaki potencjał zsyłają Ci wyższe energie? Koło fortuny. Wspaniale. Rada, wskazówka dla Ciebie. Księżyc. Twoja energia w tym miesiącu. Król mieczy. W co kierować tę energię? Przepraszam. Jaka jest Twoja moc? Gdzie tkwi Twoja siła? Twoja yy, w czterech mieczach. Dobra. I teraz w co kierować tę energię? Aha, mamy diabełka, dobrze. Na co uważać? Cesarz. Co w emocjach, w uczuciach, w relacjach? Głupiec. Co w materii, w finansach? Wielki kapłan. Dobra, z jaką energią będziecie wychodzić z tego miesiąca? Osiem buław. Bardzo pięknie. Zobaczmy jeszcze, co tutaj z kart wyroczni, jako rada wskazówka, jako energia towarzysząca miesiącowi maj. Kręcenie się w kółko. Mhm, przy tym księżycu. Dobra. I zobaczmy jeszcze waszą duchowość. Waszą duchowość. Psala. Co tu chce wyskoczyć? Pewność siebie. To jest w waszym, w waszym serduchu, w waszej duszy, tak? Okej. To zaczynamy zabawę. <laughs> Energia miesiąca, kochani, piękna, bo mamy sprawiedliwość, czyli Troszeczkę jest tak, jak sobie pościeliłeś, tak się wyśpisz w tym miesiącu. Działałeś zgodnie z zasadami, zgodnie z prawem, zgodnie z sercem, e, zgodnie ze swoją intuicją, mm, nie krzywdząc innych, otrzymasz nagrodę. Myślę, że otrzymasz nagrodę, bo tutaj w wyższych energiach, w potencjale, który ci jest zsyłany, mamy koło fortuny. Koło fortuny mm, mówi o tym, że nadchodzi do ciebie fala szans, okazji, dobrych wydarzeń i warto z nich skorzystać. Pamiętajcie tylko, że koło fortuny bardzo szybko się kręci. Jeżeli nie zdążycie złapać tej okazji, to ona się zdarzy dopiero po jakimś czasie, ale nie wiadomo po jakim, więc warto temu się przyjrzeć. Rada wskazówka. Korzystajcie z własnego kompasu, kochani, którym jest intuicja. To mamy przede wszystkim w przekazie karty Księżyc. Korzystajcie z tego, co Wam podpowiada dusza. Skorzystajcie z magnesu, który Was przyciąga, bo to przerwie kręcenie się w kółko, moi kochani. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego ciągle trafiacie na ludzi, którzy no, mają podobny schemat działania, tak, wobec Was, albo na sytuacje, które ciągle się powtarzają, a nie są dla Was komfortowe, to dzieje się tak dlatego, że Wy nie słuchacie tej swojej intuicji, nie słuchacie serca, nie słuchacie własnej duszy, tak? I przez to ciągle jesteście w tej muszelce i nie możecie się z niej wydostać na zewnątrz. W karcie kręcenie się w kółko mamy taki przekaz klucz, taką wiadomość, informację, że spirala wydarzeń, w której nie ma lekcji do odbycia, to są cykle, które należy przerwać, bo jesteśmy tu po to na tym świecie, aby doświadczać, aby właśnie pobierać lekcje, aby wyciągać wnioski. I jeżeli są takie spirale wydarzeń, spotkania ludzi czy podobnych emocji, które ciągle się powtarzają, a które nic nie wnoszą do twojego życia, to warto, żeby je przepracować zgodnie z własną intuicją i z tym, co podpowiada ci serce. Pamiętaj, żeby opanować lęk, żeby opanować strach, żeby nie dać się właśnie temu lękowi, że może być inaczej, tak? Spróbujcie coś zrobić innego, w inny sposób. Naucz się czegoś nowego, zrób coś lepszego.
Może ci się będzie wydawało, że się w jakimś sensie cofasz, ale to, nie, to się cofasz po to, żeby zrobić krok do tyłu i spojrzeć na swoje sprawy <clears throat> z pewnej odległości. Wtedy lepiej widać, gdzie są błędy, gdzie tkwi szkopuł, <laughs> gdzie jest diabeł pogrzebany, tak? Um, więc wyciągaj wnioski, przyjrzyj się swojemu życiu dokładnie, gdzie ta spirala po prostu się zapętla. Jeżeli chodzi o Twoją duchowość, to mamy tutaj kartę Pewność siebie. Bardzo ładny fraktal, taki <clears throat> bardzo kolorowy, ale on jest taki bardzo, powiedziałabym, w takich łagodnych, cudnych kolorach. I w tej karcie macie informację, że być może wątpisz w siebie, albo w cel Twojego życia, albo w to, że Twój kierunek jest prawidłowy, właściwy, że może się zagubiłeś, tak? I ten duch Cię informuje, że potrzebujesz zastrzyku pewności siebie, tak? Że dobrze sobie radzisz i że, że tak powiem, góra wierzy w ciebie, wierzy w ciebie, wierzy w to, że sobie poradzisz, że i ty też musisz w to uwierzyć, tak? To będzie wymagało czasu, to będzie wymagało twojego wysiłku, twojej, żeby, no też czasu, żeby poczekać na rezultaty tego, co tutaj właśnie przepracujesz w tej spirali. <laughs> I być może nie robisz wszystkiego idealnie i być może popełniasz błędy, ale to jest droga każdego z nas, tak? Każdy z nas popełnia błędy, my się na błędach uczymy. Nie wszystko, co idealne, jest perfekcyjne i cudowne. Czasami właśnie takie nieidealne rzeczy są bardziej ciekawe i pociągające. Więc yy, spróbuj zobaczyć w sobie talenty, możliwości, jakie posiadasz. Um, Nie zachwycaj się tym i u innych ludzi, tylko dostrzeż to również u siebie, tak? To jest kosmiczne lustro, na pewno tutaj w tym fraktalu. Widzicie, tu się odbija, odbija się obraz, jak w wodzie tu na dole, tak? Um, I ta, to kosmiczne lustro jest podarowane tobie przez wszechświat i odbijają się w nim wszystkie cudowne cechy, które posiadasz. Zobacz, jakie są piękne.
Spróbuj się zachowywać tak, jakbyś już był pewny siebie, jakbyś już był świetny w czymś, idealny w czymś. Nadaj sobie to prawo, nadaj sobie tę wagę. Ćwicz to po prostu na sobie, tak? I kiedy się z tym dobrze poczujesz, zobaczysz, że ta niepewność i ten lęk i ten niepokój po prostu znikną. Hmm? Dobrze, co mamy jeszcze w przekazie energetycznym? Ty, ty, twoja energia, król mieczy. Hmm. Kierowanie się logiką, umysłem, chłodną kalkulacją, wzniesienie się właśnie wyżej, to co było tutaj również w tym kręceniu się w kółko i zobaczeniu spraw z innej perspektywy. Łatwość albo pewność podejmowania pewnych decyzji dzięki temu. Więc fajna energia, dużo chłodu, dużo logiki, dużo zimnej kalkulacji, ale opanowanie emocjonalne bardzo duże, tak? Twoja moc jest w uleczaniu, w uzdrawianiu sytuacji, siebie, osób, z którymi jesteś, może na pewno to dotyczy ciebie, tak? I tego, co jest wokół ciebie, bo na świecie huczy, grzmi, a ty po prostu, twoja moc jest w tym, że potrafisz się od tego odłączyć, potrafisz yy, zamknąć się pod kocykiem z herbatką i poświęcić sobie ten czas na przewertowanie, jak sytuacja wygląda, na przegrupowanie, na uleczenie tego, co ci przeszkadzało, co ci, co ci doskwierało. W co to moc kierować? No kochani, no ewidentnie w uwalnianie się od jakichś <laughs> toksycznych spraw, ludzi, nałogów, czegoś, do czego diabeł namawia, obiecuje fajne rzeczy, czujesz się w tym komfortowo do jakiegoś czasu, a potem zauważasz, że już bez tego żyć nie możesz, a potem zauważasz, że to ci w pewnym sensie rujnuje zdrowie. Diabeł to toksyna, diabeł to muchomor. Diabeł cię pęta i nie pozwala i wodzi cię po prostu na sznurku. Masz w tym miesiącu moc uzdrowienia sytuacji, oderwania się od toksycznych związków, ludzi, postępowania lub od nałogów, lub oczyszczenia po prostu sytuacji wokół siebie i wykorzystaj to. Na co uważać? Mamy cesarza. Energia cesarza jest fajna, bo ona jest silna, mocna, autorytatywna, wiem, co mam robić według własnych zasad, ale trochę nie przyjmuję do, do siebie innych opinii albo głosu innych ludzi, właśnie przez to, że jest autorytatywny, tak? Jest despotą po prostu, więc uważajcie na takie cechy. Nie bądźcie despotami, nie bądźcie władcami, którzy nie pozwalają podnieść głowy swojej rodzinie, czy powiedzieć swojego zdania osobom, które są wokół was. Uważajcie na zbytnią pewność siebie też, tak? Na arogancję, bo to może przynieść odwrotny skutek. Hmm? Okej. W miłości fajnie, w emocjach fajnie, bo mamy nowe rozdanie, nowe możliwości. To jest nowa karta, nowy rozdział do zapisania, tak? Gdzie wchodzimy z pełną ufnością, z takim poczuciem, że wchodzimy w coś, być może ryzykujemy, ale jesteśmy pewni i pełni nadziei, że to wypali i że to jest super. To są nowe znajomości, nowe związki, to są nowe pokłady nowego zaufania, wiary w to, co przed nami. W materii też mamy pięknie, bo mamy wielkiego kapłana, który jest stabilny, który jest opoką, który pilnuje zasad, pilnuje umów, pilnuje reguł, więc wszystko w, tu w materii i jak gdyby w, tym, w tych sprawach finansowych, w pracy jest wszystko zaopiekowane, dopieszczone, dopięte. Być może jesteście jakimiś nauczycielami, wykładowcami i tutaj będziecie no, na tym polu, że tak powiem, święcić chwałę, tak? Będą tu jakieś sukcesy ewidentnie tego rodzaju. Więc bardzo fajnie. I w miesiąc czerwiec wchodzicie z energią ośmiu buław, a więc energia rusza do przodu. Może być dużo informacji, dużo maili, dużo wiadomości, yy, które będą przepływały właśnie przez media, przez internet do Was. Będzie też nakierowanie na działanie, będzie celowość, tak, waszego działania w punkt. Skupicie się na tym, żeby osiągnąć to, na czym wam zależy. Dopowiemy sobie tutaj do tej karty jeszcze i dopowiemy sobie też do tego diabła, yy, bo to jest też interesujący zasób. Co ta energia właśnie ośmiu buław może wam przynieść? No właśnie, zakończenie sporów, zakończenie kłótni, zakończenie porażek i nowe oferty pracy, nowe otwarcie się na nowe możliwości, pożegnanie spraw albo pewnych, pewnego miejsca lub ludzi, którzy do tej pory zapewniali wam taki mm, Komfort oczywiście, ale on był pusty, on był pozorny, tam było puste źródło, z którego już nie dało się nic wyczerpać. I teraz macie szansę na, na nowy start, tak? Na nowe możliwości. I właśnie to Wam przynosi te osiem buław. A zobaczmy, co tutaj nam przynosi ten diabełek. Co on nam chce jeszcze tu powiedzieć? Co chce nam przekazać? Mhm. Z czym my się powinniśmy tutaj zmagać? Mhm. Z cierpliwością. I? No tak. No kochani, ewidentnie tu chodzi o to, żeby nie być zbyt popędliwym, żeby spokojnie wyczekać odpowiedniego momentu, który będzie umożliwiał. Waszym diabłem, waszą toksyną jest to, że jesteście niecierpliwi, że jesteście raptusami, że chcecie już teraz, szybko i natychmiast, tak? A tutaj troszeczkę, mm, jeżeli to zrobicie, to będziecie się znowu tutaj kręcić w kółko, więc ważne jest, żeby zmienić ten schemat, ważne, żeby być cierpliwym, ważne, żeby nie ryzykować, żeby nie dać się uwieść yy, jakiejś sprawie, która yy, wydaje się świetna. Nie ryzykować, tak? Tutaj przy tym diable mamy. I jeszcze sobie do cesarza tu dopowiemy, bo też mnie to bardzo ciekawi. Co to jest ten cesarz? Cesarz. Mhm. No właśnie, żeby korzystać z, na co uważać, tak mówiłam, uważajcie na zbytnią pewność siebie, na arogancję, na autorytatywność, na despotyzm. Bądźcie mądrzy, skorzystajcie z tej mądrości, którą macie wewnątrz siebie, z własnego doświadczenia, z tego, co już przeżyliście. Wyciągnijcie lekcje ze swojej przeszłości. Jeżeli coś działało nie tak, nie powtarzajcie tych samych błędów, tak, za wszelką cenę. I zobaczmy jeszcze księżyc, co on tutaj ma. Dwa kielichy. Mhm. No, ewidentnie rada wskazówka jest: kieruj się swoim sercem, kieruj się swoją intuicją w sprawach związkowych, partnerskich. One mogą dotyczyć spraw romantycznych, czyli waszej drugiej połówki, waszej żony, waszej kochanki, waszej przyjaciółki, na kimkolwiek wam zależy. Ale również może dotyczyć waszych ym, układów partnerskich w pracy, tak?
Czyli dobra współpraca, dobre, dobre porozumienie z dyrektorem lub z kimś, kto z Tobą współpracuje, od kogo zależy Twój dobrobyt i Twój komfort. To ważne jest, żeby, jeżeli są jakieś sprawy do wyjaśnienia, to je wyjaśnić, nie bać się podjąć tego tematu, bo to jest bardzo ważne i bardzo istotne, żeby po prostu znowu sprawy nie wracały i nie kręciły się w kółko tak samo jak do tej pory, tak? Pora na, być może też pora na jakieś sprawy sądowe, kochani, bo w sprawiedliwości też mamy sprawa, rozprawa sądowa, która zakończy się dla Was pozytywnie, bo tutaj w potencjale mamy dobrobyt, komfort, że wszystko pójdzie zgodnie, że tak powiem, z planem pozytywnym, tak? W pozytywnym tego słowa znaczeniu. No okej. Mam nadzieję, że chyba wszystko powiedziałam. Pamiętajcie, że jesteście w stanie uleczyć sytuację, która funkcjonuje tutaj jako związek, jako partnerstwo. Nie wiem, czy w miłości, czy w pracy, ale warto, tu jest wasza moc, żeby to uleczyć, żeby to uzdrowić, żeby to wyjaśnić, żeby nie dać się temu tutaj zagubić, zmanipulować. Podejmijcie jasne, logiczne decyzje, kierując się faktami, logiką i tym, co rzeczywiście widzicie, tak? A nie co czujecie, a nie co kto powiedział. To jest też bardzo ważne. Bądźcie cierpliwi. Bądźcie cierpliwi, nie bądźcie ryzykantami, nie walczcie za wszelką cenę, nie bądźcie autorytatywni. Wiecie, jakie to przynosi skutki w waszym wydaniu. Wspomnijcie je sobie i nie powtarzajcie po prostu tych lekcji jeszcze raz, tak? Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie i do następnego czytania. Pa, pa! Wszystkiego dobrego.